No to posiadamy nowy autobus, jesteśmy posiadaczami nowego autobusu typu otokar z silnikiem Cumminsa. Najnowszy model, najnowszy autobus w szkoleniu na Trójmieście, a może nawet i na Pomorzu. Otwieramy sobie autobusik, proszę bardzo, i zapraszamy do środka. Autobus posiada automatyczną skrzynię biegów, co jest nowością, klimatyzację, wspomaganie kierownicy i wszystkie inne systemy, które powinien posiadać autobus, łącznie z blokadą alkoholową i pełno systemów różnych, różnistych, których musimy się nauczyć, bo też ich jeszcze nie znamy. Autobus do szkolenia przeznaczony, tak, regulacja elektryczna fotela, podgrzewany fotel, systemy bezpieczeństwa, ale silnik mamy taki sam jak w Autosanie. Instruktor posiada swój siedzonek, proszę bardzo. O, elegancja, hamulec. Można się przytrzymać w razie czego, jakby ktoś hamował. Mamy różne tryby tutaj, eko, tryb sport. Oczywiście będziemy to wszystko ustawiać pod kursanta. Tempomat, retarder, cuda, cuda, cuda tutaj są. Tak naprawdę wszystko, co posiada każdy turystyczny autobus i znajduje się w tym autobusie. Czyli przygotujemy ich do pracy, będą szkolenie mieli na manualnej skrzyni biegów, na automatycznej skrzyni biegów. Docelowo automat już jest jakby rozwiązaniem takim, że w większości firm są tylko automaty. Wymóg rynku spowodował, że trzeba było zakupić automat, żeby ludzi szkolić na automacie. Także zapraszamy wszystkich tutaj do nas na nowy autobus. Proszę bardzo, zamykamy drzwi. I mamy czujniki zderzeniowe, proszę, tak jak w naszym aucie. To działa, jak zobaczy jakiegoś ludka albo coś, to hamuje, piszczy, wyje, hamuje, tak jak w ciężarówce. To już opowiadaliśmy w ciężarówce naszej, tak zwane czujniki zderzeniowe. Kolor mamy piękny. Proszę zauważyć, że kolor jest piękny. To jest kolor mercedesowy.
Dajcie znać w komentarzu, czy ten kolor też Wam się podoba, a jeżeli nie, to jaki byście wybrali.
Ma LEDowe światełka, wszystko już na ledach, na ledach, na ledach porobione, także to wszystko będzie pięknie, ładnie w nocy się świecić. Jeszcze go opiszemy, także będzie zwracał na siebie uwagę.